Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w 69. odcinku końcówek wieżowych. Zobaczymy partię graną w 1826 roku. Białymi grał Cochrane, czarnymi jej przeciwnik nieznany, partia grana była w symultanie. Widzimy, pozycja jest mniej więcej równa. No, biały ma przewagę, bo król może zająć blokujące pole na F3, idzie na E2, król F3 i C6. No trochę lepsze było B6, ale C6, wieża E1, H5, C4. Teraz czarny miał szansę zagrać. Partia grana była w symultanie. Powinien zagrać król E5. To daje tę zaletę, że jak zagramy ewentualne C5, to wieża jest zwolniona obrony piona, król jest nie do ruszenia i pozycja jest wyrównana. Nastąpiło wyczekujące wieża F7, białe zagrały E5. Teraz oczywiście gdyby czarne zbiły i po D4 zagrały wieża F5, to byłoby koło równego. Natomiast czarne przepchnęły i białe dostały podpartego wolnego pionka na D5. Jest to tak zwana końcówka wieżowa, mająca charakter końcówki pionkowej. Ale to dopiero za chwilę. B3, król F5, CD5, CD5, E6 i teraz ta końcówka ma taki charakter. Końcówka ma taki charakter, ponieważ czarna wieża nie ma posunięć, a biała tych posunięć ma dużo. Po D4 czarne poddały się. Ciekawe dlaczego. No, wyczekiwanie powoduje stratę piona. Ruchy się skończą. Nie mówiąc o tym, że wieża może robić dużo, dużo, dużo ruchów. Ruch wieża E6 prowadzi do nieciekawej końcówki, ponieważ padają oba piony i tu oddalony wolny pion więcej wygrywa. Widzimy więc, nauczyliśmy się, że w końcówce wieżowej wieża staje za wolnym pionem własnym lub przeciwnika. I tak będziemy się po troszeczku uczyć. Dziękuję za uwagę.